Pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie Was witam i od razu wołamy o Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu, wzmocnij nasze serce, spraw, żebyśmy byli pełni radości, dobroci Twojej. Przyjdź, Duchu Święty. Dzisiaj mamy wspomnienie męczeństwa świętego Jana Chrzciciela. Cały fragment o ścięciu Jana Chrzciciela dobrze znamy, ale środkowy fragment Ewangelii. Gdy córka Herodiady weszła i tańczyła, spodobała się Herodowi i współbiesiadnikom. Król rzekł do dziewczyny: proś mnie o co chcesz, a dam ci. Nawet jej przysiągł, dam ci, o co tylko poprosisz, nawet połowę mojego królestwa. Mamy taką sytuację, gdzie Herod traci głowę. Stracił głowę dla Herodiady i wziął żonę swojego brata. Potem traci głowę dla jej córki, która dzisiaj czytamy w Ewangelii, tańczyła przed nim i w efekcie głowę stracił Jan Chrzciciel. Przerzucanie tego, co w nas się dzieje, na drugiego człowieka. Coś przeżywamy jako sytuację i w konsekwencji tak naprawdę obrywają inni, bo sobie z tym nie poradziliśmy, nie uporządkowaliśmy tego i ktoś inny obrywa. Mamy to w rodzinie, mamy to we wspólnotach, mamy to w miejscach pracy. Niestety z tym się zmagamy i to jest nasz krzyż. Pytanie, czy go brać? Czy mamy taką osobę dalej kochać? W najbliższym czasie właśnie będą Ewangelie o miłości nieprzyjaciół, o miłości tych, którzy nas ranią. Gdy ktoś traci głowę, a potem w efekcie to my tracimy głowę z jego powodu. Grzechy cudze, które skutkują na nas. Bardzo dobrze to widzą rodzice. Gdy coś się dzieje ich dzieciom, błędy, grzechy, zaniedbania, rozwody i tak dalej. I później w konsekwencji gdzieś to wszystko trzeba nosić. I być z tym, i żyć z tym, co nie jest naszym wyborem, ale po prostu z miłości do dzieci, do wspólnoty, do Kościoła reagujemy tak, że nie odchodzimy, tylko dalej kochamy. Prośmy dzisiaj Ducha Świętego, aby nas umacniał w takich sytuacjach. Prośmy Boga, abyśmy naśladowali Go, tak jak On sam oddał życie za każdego, też za nieprzyjaciół, też za tych, którzy stracili głowę i przenieśli to na Jezusa, że On stracił głowę, że został zabity, zamordowany. Duchu Święty, wzmocnij nas, abyśmy w takich trudnych sytuacjach umieli wybierać Ciebie, byli wierni Tobie i szli dalej za Tobą. Błogosławię Wam na piękny dzień, dzień w mocy Bożej. Jak Bóg w nas, to pokonamy wszystko. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejmy gorące serca, kończą się wakacje, chcemy wrócić do pełnego porządku w naszym życiu. Miejcie piękny dzień. Poniżej teledysk Mocny w Duchu. Zapraszam, żeby go posłuchać. Z Panem Bogiem.